TemplariuszeKoła. Pierwszym templariuszem, który przybył przez portal do naszego wymiaru, był tajemniczy Karak. Miał 3 metry wzrostu i był idealnym połączeniem żywego organizmu z maszyną. Opanowany i rozsądny, a mimo to brutalny i zaborczy. Spodobał się Ilian. Odtąd templariusze stali się cennymi wojownikami w jej krucjacie. Karak brał udział w wielu bitwach. Upływ czasu, wiek i oddziaływanie naszego wymiaru wywarły na nim swe piętno. Pokazały się pierwsze oznaki klątwy. Przekleństwo zaczyna działać, gdy templariusze spędzą w naszym wymiarze wiele lat. Najpierw walka staje się dla nich tak ważna, że nic innego nie ma już żadnej wartości. Stają się berserkerami. Później ich ciała zaczynają podlegać mutacjom, ponieważ mechaniczne części starają się zwiększyć swą skuteczność bojową. W końcu templariusze przemieniają się w całkowicie bezużyteczne, bezmózgie stwory. Berserkerzy nie są idealnymi strażnikami, ponieważ z braku innych przeciwników gotowi są wzajemnie się pozabijać. To czyni z nich jednak wspaniałych szturmowców. Z tego powodu Ilian stworzyła koło. Dzięki niemu, po pierwsze, zatrzymuje czas, przez co powstrzymuje degenerację ciał templariuszy. Po drugie, można je wykorzystać do przetransportowania jego mieszkańców na pole bitwy, bez ryzyka ciężkich strat. Większość żołnierzy koła to wojownicy, którzy od początku towarzyszyli Karakowi. Część jednak jest z nim związana od krótkiego czasu. Centralną część koła zajmuje komnata strażnika Karaka. Słuszne jest, aby pierwszy berserker sprawował straż nad swoimi przeklętymi braćmi.